Dzień dobry przyjaciele, witam Was dzisiaj znowuż w mojej kuchni. Dzisiaj mamy 5 lipiec. Za oknem świeci słońce, pada deszcz i jest w tej chwili 13 stopni, a mamy godzinę dokładnie za 6 minut 15. No więc pogoda jaka jest, taka jest. Jest zimno, jest mokro. To przechodzące momentami słoneczko, tak jak w tej chwili, nic nie pomaga. Dlatego zabrałam się, żeby coś zrobić, bo iść nigdzie nie można, więc trzeba coś robić. I postanowiłam dzisiaj zrobić bezy. Bezy będę robiła z 4 białek. Białka trzeba oddzielić od żółtek. Nie wiem, co zrobię z żółtkami, ale białka ubiję. Tutaj w tej misce. Tutaj mam robot już. I będzie nam potrzebne do tego odrobina soli, szczypta soli. I będzie nam potrzebny cukier. Na każde białko, na każde jajko jest nam potrzeba 50 gram cukru, więc razem 200 gram cukru. Zaraz przyniosę cukier. No i mam tutaj cukier. I teraz zabieram się za oddzielanie białek od żółtek. Tutaj mam żółtka, tutaj mam te białka i zaczynamy teraz je ubijać.
No, białka ubiłam. Ja wam pokażę. Białka ubiłam. Tak wyglądają. Zupełnie sztywne. I teraz musimy przygotować blaszkę z papierem do pieczenia i rękaw taki cukierniczy. No więc mam już blaszkę. Położę papier. Tutaj mam rękaw i do tego rękawa teraz będę wkładała tą naszą ubitą piankę. Jeszcze trochę to wszystko muszę go podwinąć, żeby nie był taki wysoki. No i teraz zacznę kłaść tutaj, ach, jeszcze łyżka mi jest potrzebna. I teraz zabieram się za nakładanie.
No i teraz będziemy cudowali tutaj, wygniatali to na ten papier. Od góry zaczynam go zgniatać. No, to więc do roboty.
No i teraz włączam piekarnik na 110 stopni. Tak, góra, dół. I nasze bezy lądują w piekarniku. No więc moje bezy są w piekarniku. Ja teraz będę wszystko ładnie obmywała. Zobaczymy się, jak będą bezy gotowe. Wstawiłam na 70 minut, na godzinę i 10 minut. I na temperaturę też 110 stopni. No zobaczymy, jak będą gotowe, to będzie dobrze, a jak nie, to zostawimy je jeszcze troszeczkę w piekarniku. Niech się będą piekły. Teraz zobaczymy się, jak będą gotowe. Do zobaczenia za chwilę. To znaczy się za taką dobrą godzinę. Pa! No i zobaczcie, moi drodzy, moje bezy są już gotowe. W sumie było raz 70 minut i drugi raz 40 minut. No i tak wyglądają. I są naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Rozpływają się w ustach. No, trzymajcie się zdrowo, pa pa.